Trener osobisty Grzegorz ma gadżet, który zmieni was w samowystarczalnych offroadowych wojowników. Na początek owijamy drzewo pasem, by nie zniszczyć kory.
To wyciągarka przenośna. Nie trzeba jej na stałe montować do samochodu. Wyciągamy ją z bagażnika tylko wtedy, kiedy jest nam naprawdę potrzebna.
W zestawie są wszystkie potrzebne uchwyty montażowe. Najpierw zapinamy ucho, a potem wyciągarkę wpinamy w specjalną płytkę.
No i już gotowe, zapięta. Zaleta takiej wyciągarki? Możemy ją zapiąć z przodu albo z tyłu, w zależności od potrzeby, a nie musimy mieć na stałe zamocowanych dwóch wyciągarek. Teraz tak, te krokodylki bezpośrednio do akumulatora.
Wyciągarką steruje się za pomocą przewodowego pilota.
Trzeba mieć trochę cierpliwości, wolno idzie, ale to dlatego, że ta wyciągarka ma bardzo duże przełożenie. Po to, żeby zwiększyć siłę uciągu, bo silnik ma zaledwie 2,8 konia, a uciąg prawie 2 tony 300.
Sama wyciągarka też swoje waży.
Lina ma 9 metrów, także na pewno w takiej odległości drzewo powinniście znaleźć. Żeby wam pokazać siłę tej wyciągarki, nie będę jej pomagał silnikiem. Wciągnę się na samej wyciągarce. A ja tak naprawdę tylko operuję kierownicą i ustalam tor wyciągania. Oczywiście, jeżeli macie ciężką terenówkę, jeszcze do tego ugrzęźniecie na dobre w błocie, no to nie oszukujmy się, ta wyciągarka sobie z takim autem nie poradzi. No ale jeżeli macie taki samochód jak ten, który waży około tony, no to ten samochód na tej wyciągarce nie robi żadnego wrażenia.
Wyciągarka działa dość wolno, ale dla początkujących offroadowców to zaleta. Mogą na spokojnie śledzić cały proces i przerwać go, jeśli zauważą, że coś idzie nie tak.
Genialna sprawa ta wyciągarka. A montaż wyciągarki na stałe? To dodatkowa płyta, przeróbka belki, przeróbka zderzaka, instalacja elektryczna, czyli jednym słowem destrukcja samochodu. A jak się nam offroad nie spodoba, to co wtedy? Lepiej spróbować na takim gadżecie, zanim wejdziemy po pas w błoto.